Szkoła Podstawowa nr 3 w Puławach jak co roku hucznie obchodziła dzień swojego patrona Jana Brzechwy. Brzechwolandia, bo tak nazywana jest ta impreza, to okazja do przypomnienia sobie najbardziej popularnych i lubianych bajek poety oraz spotkania z samym panem Kleksem.
Jesień nie oznacza, że jest to smutna pora roku. Udowadniamy to co roku, właśnie w listopadzie, wtedy w okolicach 26, a dzisiaj akurat tak się składa, że mamy typową rocznicę, bo 14 lat temu, 26 listopada o tej porze, nasza szkoła otrzymała imię Jana Brzechwy. I od tego momentu nasza cała społeczność uczniowska, szczególnie klasy młodsze, od zerówek do klas trzecich, bardzo uroczyście obchodzą ten dzień. Jest kolorowo, jest wesoło, jest głośno, jest radośnie, jesteśmy roztańczeni, rozśpiewani i marzymy, żeby każdy następny rok był jeszcze lepszy. Chodzi nam o to tutaj, żeby pokazać, że to, co się dzieje w naszej szkole, wynika z radości, wynika z tego, co lubimy, co potrafimy robić. Przy okazji włączamy również w ten nasz cały duży projekt miejskie przedszkola puławskie, bo organizujemy wtedy dla nich konkurs pod tytułem Mój ulubiony bohater wierszy Jana Brzechwy. I te tablice, które są za mną, to właśnie one prezentują najpiękniejsze prace. Spływa do nas tych prac ponad 100 co roku. Nagradzamy, tak jak powiedziałam, najpiękniejsze z najpiękniejszych i zawsze mamy trudny wybór. Dlatego też ten listopad jest dla nas wesoły. Wczoraj obchodziliśmy święto pluszowego misia, dzisiaj mamy Brzechwolandię, a niedługo będziemy mieć inne niespodzianki, po to tylko, żebyśmy się mogli ładnie bawić, wspólnie ze sobą integrować, no i oczywiście uczyć przez zabawę do nauki.
Nagrody za prace plastyczne otrzymało 26 młodych autorów oraz ich opiekunowie przedszkolni. Po części oficjalnej uczniowie szkoły zaprezentowali choreografie specjalnie przygotowane na tę okazję.
Zdolna jestem niesłychanie, najpiękniejsze mam ubranie. Moja buzia tryska zdrowie, jak coś powiem, to już powiem.